Tomasz Rauner, witam ze studia Śląskiego Biznesu na Europejskim Kongresie M Ś P w Katowicach. Moim i Państwa gościem jest Edyta Demby-Siwek, prezes Urzędu Patentowego Rzeczpospolitej Polskiej. Dzień dobry, Pani Prezes.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie redaktorze.
Bardzo się cieszę, że odwiedziła nas Pani w studiu. Pani Prezes, jesteśmy akurat w gorącym momencie. W parlamencie trwają prace nad ustawą własności przemysłowej. Czegoś takiego jeszcze do tej pory nie mieliśmy. Proszę powiedzieć, jakie to są możliwości, korzyści i szanse dla polskiego przemysłu?
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Faktycznie e, mam nadzieję, że dzisiaj Senat e, uchwali nowelizację naszej ustawy, która poszerzy możliwości patentowania pewnych rozwiązań technicznych. Przede wszystkim chodzi o wynalazki realizowane przy, przy pomocy komputera, e, doprowadzi do zmniejszenia opłat e, z tytułu ochrony e, tych kategorii, a w prawie własności przemysłowej dynamicznie się wszystko zmienia, bo przecież innowacja jest dynamiczna. W marcu była wcześniejsza nowelizacja ustawy, która wprowadziła nowe kategorie znaku, takie jak znaki multimedialne. Tutaj ku uciesze wszystkich fanów piłkarza Piątka chcę poinformować, że właśnie zarejestrował swoją cieszynkę jako znak towarowy ruchomy.
Czyli El Pistolero już jest zarezerwowane, tak?
I tak, jak najbardziej. <laughs> W różnych wariantach. Także własność przemysłowa otwiera przed przedsiębiorcami szereg nowych możliwości i kategorii nie tylko znaków multimedialnych i ruchomych, również znaków dźwiękowych, znaków holograficznych. Także myślę, że każdy przedsiębiorca znajdzie w tym prawie własności przemysłowej coś, co go usatysfakcjonuje.
Ale to proszę powiedzieć, czy to właśnie środowisko biznesu też zgłaszało potrzebę poszerzenia tego katalogu?
Tak, również. I to biznes nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej, ponieważ ta nowelizacja była wynikiem implementacji dyrektywy, a wypłynęła to inicjatywa z Komisji Europejskiej, która z kolei dostawała mnóstwo takich właśnie sygnałów od środowiska przede wszystkim przedsiębiorców.
A proszę powiedzieć, czy żeby opatentować jakieś swoje rozwiązanie, wynalazek, co trzeba spełnić i ile to trwa, czy jest to czasochłonne, trudne?
Muszę przyznać, że w przypadku patentu nie jest to prosta, nie są to proste procesy, no ale trzeba, ale trzeba próbować. Najlepiej jest skorzystać z pełnomocnika, którym jest rzecznik patentowy w tym przypadku. W przypadku znaków towarowych jest troszkę łatwiej. Myślę, że znakiem towarowym pan redaktor by sobie poradził i sam zastrzegł logo Także to wszystko zależy od tego, co chcemy chronić. W tych najtrudniejszych kategoriach, jak wynalazki, wzory użytkowe, myślę, że skorzystanie z pełnomocnika jest niezbędne. Natomiast w przypadku wzorów przemysłowych i znaków towarowych myślę, że każdy przedsiębiorca też sobie poradzi sam.
A proszę powiedzieć, gdyby Pani mogła coś zarekomendować, czy jest jakiś dobry moment, w którym przedsiębiorca czy innowator powinien już myśleć o zastrzeżeniu swojego wynalazku?
E, oczywiście i to jest podstawowa kwestia i podstawowy problem, który mają przedsiębiorcy. Robią to za późno, ponieważ w przypadku patentów i wzorów użytkowych jest tak, że chronimy tylko rozwiązania nowe, czyli jeżeli dzisiaj tutaj na tych targach byśmy pokazali całemu światu jakieś rozwiązanie, to ono już nie będzie mogło być chronione patentem, ponieważ utraci ten przymiot nowości. W związku z tym w przypadku wynalazków i wzorów użytkowych i wzorów przemysłowych trzeba pierwsze kroki kierować do Urzędu Patentowego, nawet wcześniej niż do Urzędu Skarbowego w tym przypadku, ponieważ utraci się ten przymiot nowości i nie będzie można po prostu skutecznie więcej chronić tego prawa.
Ciekawe.
W przypadku znaków towarowych możemy trochę poczekać, no niemniej konkurencja nie śpi, sami wiemy, codziennie jest jakieś pięćdziesiąt osiem tysięcy praw własności przemysłowej. Dzisiaj myślę, tyle zostanie zgłoszone na całym świecie, także rynek jest dosyć trudny, także myślę, że na początku swojej działalności trzeba skierować swoje kroki do Urzędu Patentowego.
Pani prezes, bardzo dziękuję za rozmowę, za odwiedziny w naszym studiu.
Dziękuję serdecznie.
Moim Państwa gościem była Edyta Demby-Siwek, prezes Urzędu Patentowego R P. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.